Otwieram 63. sesję Sejmiku Województwa Śląskiego szóstej kadencji.
To jest budżet najlepszy w historii. No, trzeba go przepracować przede wszystkim, bo to też kwestia przetargów, rozstrzygnięć i to jest wielkie wyzwanie, żeby wykonanie było wysokie, przynajmniej na poziomie 90%, to jest kwota gdzieś tam 3,2 miliarda złotych, a więc no, dużo na inwestycje. Mnie to osobiście się bardzo cieszy. Kwestia drogownictwa, infrastruktury kolejowej, tam jest 1,3 miliarda. Wielkie pieniądze dla kolei, wielkie pieniądze na drogi, na modernizację. Najwyższy budżet w historii, co mnie cieszy, no ale od 1 stycznia trzeba mocno, mówiąc tak po naszemu, zasuwać, żeby to do końca roku wydać i przetargi trzeba rozstrzygnąć. Oczywiście kadencja się kończy gdzieś w kwietniu, no ale to i tak nie zmienia faktu, że trzeba pilnować, żeby te wszystkie sprawy w pierwszym kwartale 2024 ruszyły, żeby można to było zrealizować.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.